Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Ignacy. Moi drodzy, chyba rozkminiłem, o co chodzi e, z całością. Przeleciałem wszystkie planety, to mi daje postęp, tak niewątpliwie, ale jak głupek szukamy na tych planetach, tylko że to, to cholernie o to chodzi, bo wystarczy tu przytrzymać prawy przycisk i nagle, nagle, nagle...
Anomaly in sensors.
O, mam anomalię.
Got a probe.
Poszła proba.
Tracking a huge mineral deposit.
Szczelamy. Lecimy tam. Dobrze, panowie robotnicy krzyczą za oknem, a to zwiastuje oczywiście kolejny odcinek, moi drodzy. Mm, mam nadzieję, że dzisiaj bardziej owocny. Już mówię, pogadałem z Kupsonem, on tam przeszedł już tą wersję próbną, więc mniej więcej wiem, ile jeszcze gry mi zostało i powinienem się wyrobić. Zobaczmy pod Shift F jeden, ile mi zostało gry. sześć godzin trzydzieści minut, powinienem się wyrobić. Tak mi się wydaje. O, i co to? Halo? Złoże al- aluminium. To coś jeszcze? Aha, nie. Właśnie wyczerpałem wszystko stąd. Mam sto procent z tego układu. No dobra, to by oznaczało, że ten układ wyczerpaliśmy w całości. Zatem potrzebuję wrócić do gromady. Mhm. Teraz z gromady... A tu gdzie jest Nexus? Nie sprawdzałem tej gromady. Chodźcie, wrócimy do tej gromady, gdzie jest Nexus szybciutko. I tam jeszcze może coś zbadajmy. Tam może coś będzie jeszcze. Gdzieś w tej okolicy tego Nexusa. Bo skoro i tak mamy sześć go-, jeszcze sześć godzin gry, a wiem, że, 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 że mówię, misja się przerwie w dosyć kluczowym momencie, więc myślę, że tak płynnie przeskoczymy.
Familiar territory. Been in this here for months. Still not enough time to survey it all.
Płynnie wtedy przeskoczymy już do tej pełnej wersji jakoś. Przynajmniej się powinno zgrać. A, anomalia.
Anomaly detected.
Gdzie? O, mam.
Probe away.
Dawaj proba.
I found something.
Pierwiastek zero. Jo, lecimy. Chcę zbadać to jeszcze. Żebym wiedział. Dawaj, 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 szybciutko. To dzisiejszy odcinek trochę poświęcimy na badanie. I może jak się wyrobimy z czasem, to, mm, to zaczniemy tę misję główną albo tamtego chłopaka. Nie wiem, jak to się łączy. Czy lądując na planecie od razu wchodzimy w główną misję, tak jak w trójce? Czy będziemy mieli trochę wyboru, gdzie dokładnie chcemy wylądować? A to co to? Ładna rzecz. Złoże pierwiastka zero. Okej. I, i to, to, to tyle? To, to wygląda na to, że tyle. E, wyjdźmy zatem stąd? Nie, nie. Do spacji, do systemu. Jeszcze jakieś anomalie? No ja nie widzę. A polećmy, słuchajcie, tutaj szybko do tego Mech One. Zeskanujmy tak, żeby nam zaliczyło sto procent tej, tej galaktyki, żebyśmy mieli znajome. To zawsze w ogóle tego zaczynałem w Mass Effectie, wiecie? Co, co w trójce w szczególności. Latałem po wszystkich dostępnych galaktykach. Oczywiście tam zawsze trzeba było unikać tych żniwiarzy, to byli strasznie wkurwiający byli. Sprawdzajmy też planety, czy faktycznie nie widać gdzieś tutaj anomalii w ich okolicach, czy na Księżycu, czy, czy, czy na planecie. Co, nie wskazujesz mi żadnego? Nie wygląda na to, jakby miała być anomalia, bo nic mi nie pika do anomalii. Spoko, znamy tą planetkę. No więc będziemy badali planety za to, czy są żywe, czy nie. W Nexusie już byliśmy. Polećmy tutaj do H pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Nie wiem, czy to jakoś zwiększy gotowość układu, czy, czy sprawdzenie nam coś daje, jakąś wiedzę, jakieś punkty badawcze. No moim zdaniem powinno coś nam dawać. Bo jeśli tylko surowce, to tak szczerze mówiąc, jaki sens eksplorowania tej galaktyki, nie? W sensie to by się trochę kłóciło z tym byciem faktycznie Pathfinderem, nie? Tak, nie wiem, dziwne to dla mnie. Ale może, może o to w tej grze chodzi, nie wiem. A, się dowiem.
Anomaly detected.
O, widzicie? Nie, czyli trzeba latać w takim razie po planetach. O, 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 mam cię, mam cię, mam cię. A i faktycznie, migające są te anomalie.
Deploying probe.
Czyli trzeba latać po planetach. Dobra, to już wiemy.
Detecting what signs of a ship.
O, wrak statku. Wow, znaleźliśmy coś. Eee, dryfuje, może odzyskać z niej materiały. No to odzyskałem. Ej, fajne. Ej, to, to nagle się, to nie, to, to mi się bardzo za tym podoba. Mm, wróćmy do widoku systemu. Polećmy, polećmy Freizin. To, to, to jest w takim razie spoczko, badanie. Jeśli to ma w taki sposób wyglądać, że faktycznie między tymi planetami coś będzie, faktycznie trwa długo, to może być spory problem. Zobaczcie, lokowanie produktu będzie, zaleję sobie coli, ale zero przynajmniej. Lokowanie produktu na kanale Kolega Strategacy. Najlepszy napój, jaki kiedykolwiek zdarzyło mi się pić podczas nazywania let's playów. Nie wiem, czy wiecie, ale zwykłem pić właśnie kole zero. <laughs> Najlepszy, najlepszy youtuber świata. Dobra, chodźcie, lecimy dalej. Swoją drogą Coca-Cola mogłaby mi płacić. Bardzo lubię czasami coli się napić. Mam takie okresy, że lubię, potem, potem przestaję pić ją. Okej, e, wulkan. Co mi da wulkan? Pedeki. Mhm. Nie wyrzuca lawy, dzięki czemu może być warty zbadania. Spoko. Ej, nie, no dobra. To nagle to wszystko zaczyna mi się podobać. Jak nie rozumiem tego skanowania, mówię, o, będę latał po planetach jak ten debil. E, a jak działa, to fajnie. To, to, to w takim razie faktycznie mam poczucie, że poznajemy ten układ troszkę. I faktycznie bycie tym Pathfinderem jednak ma, kurde, sens. E, polećmy jeszcze tutaj, tu nas nie było. Gongzhen. Tak z chińska delikatnie nazwę widzę. E, wracając właśnie, to czasami, czasami mam takie okresy na kole powrotu. Z kole lubię też, bo whisky piję z kolą. To jest w sumie ostatni jedyny alkohol, jaki piję, więc... Więc zawsze, zawsze gdzieś tam trzymam w domu, jak jacyś znajomi przyjdą czy coś, żeby zawsze móc zrobić szklaneczkę. I zanim zaczniecie mówić, e, profanacja, jak można pić whisky z kolą. Kolumbijczycy, którzy wymyślili kawę, też piją ją z mlekiem, więc naprawdę, to żadna profanacja. Rozmawiałem w życiu z kilkoma Szkotami i naprawdę żadnemu z nich nie robi problemu. E, no, polećmy tutaj i zeskanujmy, żebyśmy już mieli wszystko. Żadnemu z nich nie robi problemu pić whisky z kolą, więc no problemu. Opa! Zobaczmy jeszcze Nexus i to powinna być pełnie zeskanowana cała galaktyka. Chyba że w Nexusie jeszcze są jakieś rzeczy.
Jo. Da się to przeskanować? Aha. Jest dok po prostu i tyle. No dobra, zęgę zrobione zatem. Cięgę. Jakoś tak się to powinno czytać. Wybaczcie, akurat mam problem, jakby języka chińskiego nie umiem czytać. To jest mój spory problem. Dobra, wylatujemy, idziemy do gromady. I jeszcze zanim zalecimy do E O S, polecimy do Ericsson. Sony Ericsson. Takie telefony były kiedyś. Wylećmy stąd i lecimy do kolejnej gromady, tak chyba? Czy układu? Nie znam do końca tego nazewnictwa, które profesjonalnie powinno opisywać mi.
This is where the human Ark first entered Helios?
Heck of a wake-up call.
A tak. Tak, tutaj się pojawiliśmy, faktycznie. To było, gdzie były te takie, nie wiem, właśnie smugi, nie? Wow. Dobra, polećmy najpierw, zobaczmy, czy tutaj gdzieś w układzie jest. Nie, tu w układzie nic nie ma. Dobra, to zacznijmy od tej planety, bo jest jakoś tak najdalej. W Markland. Lecimy. Nie, powiem wam szczerze, że jest strasznie widowiskowo, ale ten odcinek pewnie będzie ważył jakieś tysiąc kurde ton, bo O B S jak przetwarza te wszystkie przeloty, to widzę, że mu rośnie K B P S i wtedy pewnie ten odcinek będzie ważył jakieś dwanaście giga czy coś. Ale tak na szczęście robię to do przodu, więc gdzieś tam godzina, godzina dwadzieścia jest wysłany taki odcinek, więc spokojnie. Tam do dziesięciu piętnastu giga jeszcze da radę wysyłać. Skaner. No, tutaj też nic. Na Sony Ericssonie nic nie znaleźliśmy. Kolejne, kolejne lokowanie produktu, bardzo dobrze. Bardzo mnie to cieszy. E, dobra, lećmy do Helluland. Jak będzie. To tak z Wikińska widzę. Tutaj nazwy mamy. Swoją drogą właśnie teraz trochę książek o wikingach czytam. Pana Mordki twórczość. Takie trochę fantazy związane z wikingami, może tak bardziej to trzeba nazwać. Bo oczywiście nawiązuje do legend, ale jest to takie trochę fantazy historyczne. Może tak to ładnie nazwać. Podoba mi się kolor tej planety. Taki ładny. Znaczy pewnie jest jakaś rdzawa i zasypana jakimiś chmurami.
Anomaly on sensors.
O, mamy anomalię. O, o, o.
Probe away.
Ciu. I zobaczmy, co to jest.
Tracking a huge mineral deposit.
Huge Mineral Deposits. Już? Yy, planeta? Jeszcze coś znajdziemy? Nie, to tyle, jeśli chodzi o to. Leifa Eriksona, ludzkiego odkrywcy. Skorupa Helunda składa się głównie z aluminium, zawiera też złoża siarki wyrzucone na powierzchnię. Okej, wskutek aktywności wulkanicznej. No to wiemy. Aha, i po drugiej stronie mi wskazuje, że tu była ta anomalia, tak? No to tutaj wysłaliśmy wszystko, tak? Nie. Jeszcze jest postęp czterdzieści procent, to znaczy, że jeszcze coś tu może być. Nie, no chyba, chyba tyle. Dobra, to schodzimy stąd i lecimy. Co jeszcze? Brakuje mi jeszcze dwóch miejsc do zbadania. Winlandia. Winlandia to się mówi chyba na y, U S A, tak chyba mówią, y, mówili Norwegowie. Znaczy no w ogóle ludy wikingów, które odkryły. Znaczy no ludy nordyckie. Wikingowie to byli konkretnie żeglarze, którzy wypływali na rejsy. Łupieszcze. Więc może nie powinienem mówić ludy wikingów, bo to tak nie, to chyba jest trochę niepoprawne.
Tu?
Anomaly on sensors.
Dzięki. Co tam mamy w anomalii? O, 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 mamy dziurę. Zobaczmy.
Probe away.
Co tam słychać w dziurze?
We've got a crater.
Crater. Co w kraterze znajdziemy? Eee, bomblujemy poziomy jednak. Plus cztery punkty umiejętności. No to kurde, to to ja rozumiem. Zaraz zobaczcie, widzicie, dzięki temu, teraz idąc do następnej misji, będziemy już mieli lepszą postać. A przede wszystkim lepszych też naszych kompanów. I będziemy mieli szarżę trzeciopoziomową. Plus jeszcze zbadaj mi w takim razie Habitat siedem. Jeszcze zanim skończymy, to to jeszcze rozdzielę poziomy i polecimy na E O S. I myślę, że rozpoczniemy chociaż przynajmniej misję na E O S, tak żebyśmy zobaczyli, o co w niej chodzi, bo to pewnie znając świat będzie nas trochę wprowadzać ta gra. Zobaczymy, czy E O S jest jakaś kolonia, czy co. Tam pewnie jest kilka misji, więc będzie trzeba zbadać. O, już widzę anomalię. Tutaj pod spodem chyba na wprost siebie mam taki brudno jest tak. Oto.
I'm picking up something.
A nie, to nie była anomalia, patrzcie, o dziwo. Tu jest anomalia? O, co to? Zobaczmy.
Probes launched. Satellite detected.
O, satelita. Mm. Wskutek kolizji Hyperiona z plagą. O, dane badawcze z Drogi Mlecznej, to fajnie. Chyba pierwsze, które w ogóle zdobyliśmy jakoś tam dalej. O, no to co, to wyjdźmy. Nie. Widok planety. Czy to już jest sto procent z tej planety? Tak, to już wyda-, wydaje się, że mamy sto procent z tego układu. Zatem ja pozwolę sobie jeszcze szybciutko wyjść z mapy galaktyki. Przejdźmy szybciutko tutaj i poproszę do mojego umiejętności. Rozwijmy walkę i rozwijmy karabiny szturmowe. I teraz, co w karabinach szturmowych rozwiniemy? Hmm, amunicja czy waga? Ech. Tu będzie jeszcze pojemność magazynka, tu będzie przeładowanie. To może dajmy tutaj amunicję, a dalej weźmiemy przeładowanie. I tu sobie wrócimy. Czy działko odłamkowe? Wystawiamy? Potrzebuję pociski krogańskiej konstrukcji. W porządku. Mm, hmm, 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 hmm. Dobra, wyjdźmy. Zatwierdź. Teraz poproszę korę. Cztery punkty. To tak, teraz ty bierzesz szarżę na następny poziom. Yy, naucz się. Bardzo mnie to cieszy. Tutaj będziesz miała obrażenia i siła albo promień, czyli to jest yy, pewnie w obszarowe. A to jest, a co to jest? Synergia mocy. Mm, detonuje przygotowane zapalniki. Ciekawe, jak to działa. Dobra, tu na pewno wróćmy i zatwierdźmy. Dobrze. E, kto to jest? Wetra. A kim ty jesteś? A, ty jesteś tą kroganką. I co ty, czym ty się zajmujesz? Pancerz energetyczny. A, ty jesteś chyba inżynierem, tak? No to wygląda. Strzał wstrząsowy, turiańska przemytniczka, obrażenia od broni? Ewentualnie ekspertka od obrony. A pokaż mi, co masz pod pancerzem. Aha, sobie robisz obronę. Jeden. A może ci dajmy trochę tego strzału. Żebyśmy była mocniejsza faktycznie w walce. Bo teraz faktycznie jesteś w stanie palnąć troszkę mocno. A to działa jak?
O, innych przeciwników w pobliżu celu funkcjonuje jako wyzwalacz kombinacji. Wydaje mi się, że to jest ok, droga dla niej. I zobaczmy jeszcze naszego Liama. Liam, Liam, Liam. Ty jesteś tym granaciarzem moim, tak? Jak mnie pamięć nie myli. Wykorzystane punkty pięć, zostało mi dwa. Mm, dajmy szkolenie dwójkę. To ci zwiększa siła broni, to jest obrażenia i siła mo- obrażenia od mocy. Nie wiem, czy nie zaczekam z tymi punktami. A tu na dwójce co masz? Zdrowie ci też zwiększy. Nie, dobra, to Liamowi nie zaczekamy. I myślę, że to jest dobry układ, jeśli chodzi o moje postacie. Zatem lecimy na mapę galaktyki. Myślę, że zaraz się przekierujemy do... E, tak, tutaj oczywiście wyjdźmy stąd. Jeszcze raz wyjdźmy z, do gromady. I lecimy na E O S. Lepsze początki. Tu powinniśmy mieć dwie misje do wykonania. Powinniśmy mieć to z ciałem i powinniśmy mieć tę misję z... No główną, tak jakby. Jest kawałeczek drogi.
System Pythias. Andromeda Initiative Habitat one. Designated E O S.
Dobra.
It was supposed to be an easy first step, until no one else showed and we got clobbered.
Mhm, tu mamy pierwszą anomalię.
Why has Sam altered frequency detection?
What are we hearing, Sam?
There is a signal, Pathfinder. I recommend an immediate examination of E O S.
Mhm, najpierw zacznijmy oczywiście od anomalii. Tak jak powiedziałem, ten odcinek poświęcamy jednak mimo wszystko najpierw na anomalię, na badanie, a dopiero dalej na główny wątek fabularny. Gdzieś planuję przynajmniej od początku możliwie grać ile się da. Jak widzicie, to chyba przynosi jakieś skutki, bo ulepszamy sobie postać zdecydowanie. Co to, co, co, co mi chcesz dać? Asteroida ze złożem żelaza. Może się przydać. A, no i co? To spacyjka serdeczna. I skanujmy dalej się. Jeszcze coś? Nie, to wszystko. Jesteś blisko, to poleć jeszcze mi tutaj. A jestem w stanie teraz J nacisnąć? Journal? Nie, nie jestem w stanie. Poleć na to na nóg szybko. Stąd. Brzydki ten układ. Nie podoba mi się jego kolorystyka. Chociaż cały czas jestem rozjaśniony, to też prawda. Huh. Patrzcie, powiedziałem o tej Coca-Coli, teraz się cały czas piję, nie? Mm, tak jest. Zaraz zobaczycie w lewym dolnym rogu. Materiał zawiera treści sponsorowane. Nie, materiał zawiera lokowanie produktu. E, coś tutaj? E, nic. Dobra. To wychodzi. A, a w sumie? Czekaj, czekaj, czekaj. Leksykon? Nie, dziennik. Mm, operacje priorytetowe. A nie mogę zobaczyć tej... O właśnie. Sojusznicy i związki czy zadania w Heliosie? Nexus. Pierwszy morderca. Zbadaj dowody mordercy. Pokaż, gdzie to jest. Gdzie to mogę sprawdzić? I też na E O S. Aha, no dobra. To wiele by wyjaśniało. Lećmy tam. Tak, dzisiaj skanujemy. Skanu, skanu wszystkiego.
Dajcie znać swoją drogą, czy w normalnym let's playu dalej, po tej dziesiątce powiedzmy testowej, czy też mam robić przy was skany, czy mam to robić poza nagraniem, bo jeżeli to was nudzi, to ja po prostu mogę te skany robić poza i to też nie, nie będzie dla mnie jakikolwiek problem. Po prostu przed, przed startem nagrania będę po prostu porobię po prostu w którymś momencie. Faktycznie może to trochę szkoda tracić te dziesięć godzin, które mamy, chociaż szczerze mówiąc, no sprawdźmy to. Nie, no sześć godzin mi zostało, to w ogóle nie ma co się martwić. Jeśli zastanawiacie się, czemu sesja jest taka krótka, starałem się wyłączać po prostu w przerwach między nagraniem, jeżeli coś robiłem, bo bałem się, że po prostu mi zleci czas, gdzieś tam chciałem pójść do toalety, czy zrobić sobie jakieś jedzenie, to wyłączałem wtedy. Bo bałem się właśnie, że mi zleci za dużo czasu z gry. No, nie chciałem tego. No ale mówię, tak zdecydowałem się ten odcinek na to poświęcić. Przypuszczam, że to może nie być jakiegoś największego, e, największego elementu fabularnego dla całej rozgrywki, aczkolwiek no mówię, no, ja lubię to robić akurat. Zbieranie mi nie, nie przeszkadza w tej grze. Dlaczego nie lubię na przykład w Mass Effectach, to jest czasami za dużo takiej walki. Ja lubię, jak gra jest tak fajnie wyważona. No w ogóle w dużej mierze gram na fabułę. W Wiedźminie to w ogóle przechodziłem chyba na niskim poziomie trudności.
Picking up something.
Z tej przyczyny, że no, w, w takich grach mnie zwykle bardziej fabuła interesuje niż, niż, niż cała reszta.
Satellite detected.
O, znowu droga mleczna, dziękuję serdecznie. A co to była jego misja? Okej, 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 dobra. Sprowadził, zgromadził dane na temat tej planety ta satelitka, więc fajnie. Coś o niej wiemy. Dobra, tu jest pierwszy morderca, będzie jeszcze oczywiście, przelecimy jeszcze przez Pele. Prawie jak ten piłkarz słynny. Nawet dokładnie tak samo, ciekawe czy od niego jest nazwane. Nazwana od słynnego ziemskiego piłkarza, sportowca, który występował w reklamie B Z W B K. On tam występował, ja mówię, Polska! I ludzie się jarają. Dobrze. Okej. Okay. Tutaj nic nie ma. Pele jest po prostu gorący. E, układ Pyteasza. Śmieszne imię. Pyteasz. Mm. O, ale poleciałem daleko. Dobra. Lecimy jeszcze na Honsu. Może jakaś anomalia ostatnia. I lecimy na E O S. E O S zdaje się w takim razie będzie otwartym światem, bo tam będzie i zarówno ciało do zrobienia, i będzie główna misja. To jest, to jest bardzo ważne do zbadania. I muszę więcej się tym skanerem bawić pod G w takim razie, bo widocznie da się zebrać sporo tych surowców, które mogą być bardzo przydatne. Muszę pamiętać o tym, żeby go używać częściej.
Anomaly detected.
O, anomalia, widzicie? Jak miło. O, chyba tu, co? Jakiś taki brudny obszar.
Deploying probe.
Aluminium?
Tracking a huge mineral deposit.
Beryl. To prawie jak ten karabin polskiej produkcji. Beryl, no. Polscy żołnierze strzelają berylami. Mm. Czy walczą? Chociaż teraz coś ma być, ma się zmienić chyba jakoś to teraz. Yy, pierwszy morderca, lepsze początki. Lecimy na E O S w takim razie. Co tam, co tam na tym E O S? Czy jest jakaś kolonia, stacja? Zobaczmy. No wtedy tam wskazywał, żeby się wycofywać. Ten nasz człowiek. I zobaczymy, czy trafimy na tych... Już teraz zapomniałem ich imienia. Etowie, Setowie? Nie, nie pamiętam. Teraz jak się ci wrogowie się nazywali. No już z getami mi się myli oczywiście. No, o, halo?
Okej.
A mirror of the signal on Habitat seven.
Poziom zdatności.
Possible atmospheric manipulation.
Is that possible?
We'll find out.
Jest strefa lądowania.
If it is like Habitat seven, no doubt we'll run into the Kett.
Okej, jest trochę materiałów. Hmm. No dobra, to lądujmy. No, oczywiście, że chcę. I chcę zapoznać nas z tą misją. O! O! Hmm. O mnie ostrze. I tutaj sobie wszystko robię. Mm. Przełączaj wyposażenie za pomocą Q E. Mhm. I mogę zmieniać bronię i je modyfikować. Dobra, w porządku. E, bronię potrzebuję. Mściciela. Ciężki magazynek. I do mojego mściciela luneta. Chociaż kurde, ja nie wiem, czy ja chcę lunetę. Z tym się dupnie strzela. Możemy raz ją wziąć, ale boję się, że będę zaraz na nią płakał, bo będę się wkurwiał. E, Predator. Lufa. Nie będzie. Mm, o mnie ostrze. No, o mnie ostrze. E, dobrze. Nie pamiętam, jak się walczyło wręcz, ale to muszę sprawdzić. Dobra, dalej. Pancerze. Coś mogę zamontować na korpus. A, brak dostępnych modów. To mogę zamontować. Na nogi? A, mogę go zmienić. Hmm. Premia za trafienie w czuły punkt, zapasowa amunicja do broni. Przekonaliście mnie. Aczkolwiek pewnie będę wyglądał jak dupa zaraz z tym. No trudno, musi działać. Pancerz z inicjatywy to mi nic nie daje. Pancerz tutaj... O, samotny harcownik. Widzicie? To już działa lepiej. A hełm, powiedzcie mi, że mam inny. Nie mam, tylko z inicjatywy hełm. No dobra. Przedmioty jednorazowe to mamy. Drużyna. Co to za drużyna bez murzyna? Czy chcemy kogoś zmienić? Mm. Mm. Dobra. O, mogę zmienić. Liama albo Korę. Weźmy tym razem Wetrę. I zobaczymy, jak będzie. A wyposażenie? Nie wiem, jakie mamy. Mm, członek drużyny jeden. Dobra, zagramy na tą Wetrę i Korę tym razem. Co wy na to? Nie wiem, co wy na to. Ja jestem gotowy. Potwierdź wyposażeniu. Lecimy.
Suiting up. See you on the ramp.
Hope we're all that ready. Kallo, all right?
Integrating search area from Sam. How he pulled that mystery signal through the storms, I have no idea.
Multisensory neural collation. Amazing.
Taki Szkot czy Irlandka? Szkotka? Nie.
You're already tuning the displays.
We'll get a better read on this past than the Nexus has had in months.
What?
I said a lot of people have their hopes pinned on us. They gave up on E O S. I can't blame them. Expected a golden world, instead they saw their friends die. Never know how that'll affect.
Oh, sorry. You okay?
Mm. Zróbmy tak.
I've got the training, people, the tools. We can do this.
Pathfinder, the Tempest checks out. We're good.
Dawajcie, atakujemy. Masz zawiechy systemu przez to cały czas.
Take us down.
You have no idea how long I've wanted a Pathfinder to say that.
No coś z włosami jest. Coś mam, ja nie wiem, czy to jest... Mi krzyczy, że ja mam coś ze sterownikami. Ja nie wiem, co mogę mieć ze sterownikami. Ja mam zainstalowaną Nvidię, która powinna pobierać je najnowsze. Nie wiem. Nie wiem czemu. Mam, mam oprogramowanie w Indii, sprawdzę jeszcze może po nagraniu.
Shields holding, adjusting entry.
We got this, right?
<laughs> Zawsze w Mass Effectie wejście do misji było często dłuższe niż się faktycznie działo. Nie, no misje też nie są krótkie. Zobaczymy.
There. Set us down at this nav point.
Ło, jaki to spiździec. Bałem się, że ta luneta będzie mnie tylko wkurzać. Jestem bardziej niż pewien. Kiedyś w Mass Effectie wziąłem lunetę, mnie tak denerwowała, bo wtedy mi zoomuje całkowicie. Będę wtedy płakał. Jak mam czułość mychy? Chyba taką. Taka będzie chyba okej. Zobaczymy. Czy jeszcze czułość większą? A, sprawdzimy. W samej rozgrywce. Przy strzelaniu potrzebuję troszkę większej. E, fajnie wygląda ten pancerz, podoba mi się. Oh yeah! Jesteśmy w akcji, moi drodzy.
What are we even
Faktycznie, odcina nam się to strasznie.
Reports state this planet suffers deadly storms contaminated by radiation from the surge.
A właśnie, czy jest to, czego niespecjalnie lubię.
E O S deployment was incomplete due to environmental hazards and ultimately
Wiecie co, zróbmy jeszcze? Poczekajcie, zanim tylko y, jeszcze coś. Gra, ustawienia, y, obraz. Y, nie, to w grafice pewnie jest. Y, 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 gdzie jest jasność? Wow, serio? Nie mam jasności? Czy to jest gdzieś indziej? Ogólna jasność. E, jakość. Hmm. Auto powiadacie, że jest. A w rozgrywce jest jasność? Wiecie co? Ja bym w ogóle wyłączył te hełmy. Mi się nie podobają. Nie pokazuj w grze i w rozmowach, nie pokazuj w grze i w rozmowach. Mm, poziom trudności normalny, dobra, dobra, dobra. Tak, zapiszmy. Te hełmy mi się nie podobają. Nie wiem, w obrazie to jest? Nie wiem. Gdzieś nie mogę znaleźć tej jasności. A, nieważne. No dobra. E, odpalaj mi tu skanery. Czy coś mamy tu do zrobienia?
Plus, no Pathfinder. If E O S is like Habitat seven, that signal we scanned must be connected with the atmosphere. We could use the outpost's antenna to track it down.
Tu coś mamy.
Let's get the power back on.
Dobra, to jakieś pojemniczki klasyczne. Bierzemy wszystko naturalnie.
Looks like salvage. New. Days ago new.
Mhm.
Who else is here?
Wiecie co? Zanim zacznie się główny wątek, myślę, że to jest dobry moment, żebyśmy sobie zakończyli, więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. No i to już wygląda ładnie. A my widzimy się już we właściwym, e, właściwej misji. Będziemy się widzieli w następnym odcinku. Ja byłem Ignacy, wyjście wy, a to był Mass Effect Andromeda. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.